Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa na konferencji przedmeczowej przed meczem z Ekstraklasy z Pogonią Szczecin. Mecz sobota, godzina piętnasta. Informacja o sponsorze tego meczu, a także i następnego z Zagłębiem Lubin. Sponsorem tego meczu jest Lotto. Witam serdecznie na konferencji prasowej trenera Aleksandra Rogicza oraz Adama Marciniaka. I jak zwykle <clears throat> zachęcam do zadawania pytań z przedstawieniem redakcji, które Państwo reprezentują.
Dobrze. Dzień dobry, Jakub Treć, blog Piłka jest jedna, bramki są dwie. Panie trenerze, no, nie było pewnie e, czasu zapytać o, o ostatni mecz i jesteście Państwo pewnie już po analizie. E, jakby mógł Pan wskazać, co było taką główną przyczyną albo z czego jest Pan niezadowolony, że mecz z Jagiellonią no, wyglądał jak wyglądał, zwłaszcza w drugiej połowie.
There was no opportunity to ask you about the game against Jagiellonia uh, last time. Uh, you are uh, after the uh, analysis of the game. Uh, what was, in your opinion, worst in this game in the team?
Uh, good afternoon to everyone, and um, the biggest problem of us and uh, what we are talking every day about and uh, what we are trying to resolve is that uh, we, we are not constant.
Witam wszystkich na konferencji prasowej. Największy problem, którym my już mówimy i który rozpoznajemy, to jest to, że nie potrafimy utrzymać jednego poziomu gry.
And then uh, uh, all the time we are going ups and downs. And for example, when you see performances against Lechia or in Krakow, we are one team. But when you see performances on some another games, we, we send uh, another picture.
Można zaobserwować taką sinusoidę w naszej grze. Mecze przeciwko Lechii czy przeciwko Wiśle wyglądały bardzo dobrze, a z kolei takie spotkanie jak z Jagiellonią no, wyglądało zupełnie inaczej.
The biggest problem against Jagiellonia uh, was that we didn't have enough balance with the ball and without the ball.
Największym problemem z, w meczu z Jagiellonią było, że nie zachowaliśmy odpowiedniego, odpowiedniej równowagi przy grze posiadając piłkę i w grze nie posiadając piłki.
And of course, Jagiellonia uh, is very strong team, especially on the home pitch.
Oczywiście Jagiellonia jest bardzo mocnym zespołem na swoim boisku.
But very good lesson for us is not possible to take points if uh, only we are uh, organized in defense.
Nauczka dla nas jest taka, że na pewno nie przywieziemy punktów z jakiegokolwiek spotkania, jeżeli nie będziemy odpowiednio zorganizowani w obronie.
Uh, Of course, we must be very good organized in defense, but as well we must be very, uh, very brave with the ball and very well organized with the ball.
Oczywiście nie tylko musimy być dobrze zorganizowani w obronie, ale musimy być także odważni z piłką, grając do przodu.
And that, that should be recept even for our next game.
I to będzie recepta, której będziemy szukać w tym następnym zbliżającym się spotkaniu. Proszę, następne pytanie.
To od razu do Adama.
Tak, question to Adam.
Z serii trudnych pytań oczywiście, no bo mecz z Pogonią, czyli teoretycznie gorszy bilans nawet chyba niż przeciwko Lechii, co nie jest łatwe. Rozegrałeś tych spotkań wiele w Arce przeciwko Pogoni.
I mean, uh, games against Pogoń is very hard to us.
Mógłbyś wskazać dlaczego, albo jakie przyczyny były, sprawiały, że te mecze przeciwko Pogoni były trudne dla was i trudno było wam w tych meczach o punkty, niezależnie od tego, czy Pogoń tak jak teraz jest w topie ligi i tak jak była również średnim zespołem.
What was the reason that always the game against Pogoń was tough for us?
Witam serdecznie. No zgadza się. Pogoń jak do tej pory nigdy nam y, nie leżała i zawsze mieliśmy problemy z tym przeciwnikiem.
Hello again. The Pogoń, there is a bad, uh, bad team for us. There always we have a problem with players
Ale przed każdym meczem z nimi, tak samo będzie przed tym meczem, zawsze patrzymy w przeszłość i nigdy nie wychodzimy z takiego założenia, że skoro do tej pory przegrywaliśmy, czy maksymalnie z nimi remisowaliśmy, to, to nie powalczymy o zwycięstwo.
But we look in the future, of course. Not only not to past, that we maybe sometimes get a draw.
I, i tak samo będzie teraz. Kiedyś była sytuacja, że Arka nigdy nie wygrała z Legią w Warszawie, a pojechaliśmy tam i wygraliśmy trzy do jednego.
Before there was a situation that we never win against Legion in Warsaw, but we won there three to one, also in Wisła.
Ostatnio też chyba było tak, że z Wisłą Kraków w Krakowie Arka nie odniosła od wielu lat zwycięstwa.
For many years we draw maybe in Krakow, but uh, in the game we win.
Udało się przełamać e, tą złą serię i, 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 i do tego meczu również przystępujemy w taki, z takim nastawieniem, że mm, nie analizujemy historii, nie analizujemy tego, co było dwa, trzy czy dziesięć lat temu, a skupiamy się na tym, co jest teraz i na tym, jak mamy zagrać, żeby to spotkanie wygrać.
Następne pytanie poproszę.
Jacek Główczyński, portal Trójmiasto. Do pana trenera mam pytanie, bo półtora miesiąca bodajże tak coś w zaokrągleniu pracuje pan w Arce. Rozumiem, że ta Arka, która jest w tej chwili, to nie podpisze się pan pod nią obiema rękami i nogami. Kiedy trener ocenia, że Arka, pod którą Aleksander Rogić się podpisze, że to jest jego Arka, narodzi się, że tak powiem? Ile czasu jeszcze trener potrzebuje?
You are working, working in Arka for uh, one and a half month. Uh, of course, you cannot say that uh, this is your team. Uh, what, in your opinion, when can you tell that the team of Arka, there is your team?
Sorry?
When can you, uh, uh, when can you decide, uh, when can you uh, say that Arka, there's your own team, like a coach?
This is my team, so uh, and uh, uh, I think we, and especially of course inside our dressing room, we know
To jest moja drużyna. E, Przede wszystkim chcę powiedzieć, że my wewnątrz drużyny w szatni e, jesteśmy e, razem
that we improved so many things.
i poprawiliśmy już wiele rzeczy,
But to, to be very happy,
ale żeby być bardzo zadowolonym
uh, and uh, that I say that I uh, enjoy Arka, Arka game and Arka team
i powiedzieć, że jestem zadowolony i raduję się grą Arki, mojego zespołu,
will, will be when, when the come the time where we, when we are in situation that we are not inferior, that we can uh, uh, be brave, attack to everyone, play attractive football, and that is my football.
to będzie wtedy, kiedy my będziemy grali futbol odważny, będziemy grali futbol do przodu, futbol, który będzie atrakcyjny, który będzie stwarzał radość kibicom i to wtedy będzie moja drużyna.
And we are, we are on that way. Everything is process, and uh, I know that everything will come.
Jesteśmy na dobrej drodze do tego. Oczywiście to jest proces, ale zmierzamy do tego, żeby ta drużyna właśnie tak wyglądała.
It's true that I'm here six weeks, but still before no one game I didn't have full squad.
Trzeba też zaznaczyć, że jestem tutaj już sześć tygodni, a jeszcze ani razu nie miałem takiej okazji, żeby mieć do dyspozycji wszystkich zawodników.
We had, we had some personal problems all the time, and uh, that's part of competition. And uh, no time for crying, no time for, uh, for, uh, uh, for be not optimistic, no time to be negative.
I cały czas do tego zmierzamy. No nie jest to czas na pewno, żeby płakać, żeby być pesymistą, trzeba być optymistycznym. Oczywiście to są problemy kadrowe, które mamy, to są naturalne problemy, z którymi mierzą się wszystkie drużyny występujące w lidze.
Just very hard work every day.
O, bardzo ciężka praca każdego dnia.
Very big commitment for everyone in the team, in the staff, in the club,
Wzajemne zaufanie drużyny, sztabu trenerskiego, sztabu klubowego.
that we fight together and compete together. And,
Pokazuje, że zmierzamy w dobrym kierunku i będziemy jak najbardziej walczyć o to, żeby ta gra nasza wyglądała lepiej.
and I hope that we're gonna see by the time improvements and better and better results.
Jestem o tym przekonany, że z czasem będziemy widzieć poprawę w tej jakości gry i będziemy coraz lepsi.
Ale czy te ramy czasowe jakoś możemy określić? Czy to będzie za miesiąc, za pół roku, za trzy miesiące?
Do you think it will be in one month this improvement, maybe half year?
Ten wzorzec, ten ideał.
Yes, I <laughs> understand the point. I understand the point, but uh, just, uh, you know, uh, I think the, the coaches must to look a little bit wider picture, you know, that we don't uh, depend only always on the, on the last game.
Ja oczywiście rozumiem sens tego zagadnienia, które pan tutaj postawił. Ja muszę powiedzieć, że trener musi zawsze widzieć szerszy obraz tego, co jest w drużynie, niż ostatnie spotkanie.
The, these players, this team didn't start to play football this summer.
Ci zawodnicy, oni nie zaczęli grać w piłkę tego lata.
So maybe not so perfect momentum,
Może nie jest to najlepszy moment.
but uh, they didn't forget to play football.
Na pewno oni nie zapomnieli, jak się gra w piłkę.
And so, so many things must to be on the right time, set up, and the, the, the results will come.
To jest tak, że tak wiele rzeczy musi zgrać się w jednym czasie i jeżeli te rzeczy, te dużo rzeczy rzeczywiście się zgra, to wtedy przychodzą wyniki.
Kosta Runjaić is very good friend of mine. Kosta Runjaić is very good friend of mine.
Kosta Runjaić jest moim bardzo dobrym przyjacielem.
I remember our conversation on beginning of the last season.
Pamiętam nasze rozmowy na początku sezonu.
He lost zero one, zero two, zero three last season, first three games.
On w tym ostatnim sezonie pierwsze trzy mecze to były zero jeden, zero dwa, zero trzy bodajże dla Pogoni, wyniki Pogoni.
One year and a half later, they are playing amazing football.
Półtora roku później grają niesamowity futbol i są liderem.
And uh, he is doing amazing job.
Kostia, Kosta robi niesamowitą robotę.
So that is the football.
Taki jest futbol.
I believe in these, these boys.
Ja wierzę w moich chłopaków, wierzę w siebie
I believe in myself. And I believe in this club.
i wierzę w ten klub.
I'm very optimistic.
Jestem bardzo pozytywnie nastawiony,
But when I'm optimistic, it doesn't mean that, uh, that I'm very happy after last game. No, I, I wasn't happy after Jagiellonia.
ale to, że jestem optymistą, to nie znaczy, że jestem zadowolony po naszym ostatnim spotkaniu. Nie, nie jestem zadowolony.
Because I don't want to see Arka. We can win, we can lose, but I don't want to see them defend all, all, all the game. I don't want to see that.
Bo oczywiście możemy przegrywać, taki jest futbol, ale nie chcę widzieć Arki, która broni się przez dziewięćdziesiąt minut spotkania.
I want to see that we, as I said on my first press conference,
Chciałbym widzieć Arkę, tak jak mówiłem na mojej pierwszej konferencji prasowej,
that we are playing football who is connected to mentality of the people here in Gdynia, in team.
że będziemy grali piłkę nożną, która jest połączona z mentalnością ludzi tutaj w Gdyni, kibiców naszych.
I'm short time here, but I can feel
Jestem tutaj krótko, ale już czuję,
that these people is very proud
że społeczność tutaj jest bardzo dumna
and uh, they must have brave and, and team with pride.
i muszą oni otrzymywać odważnie grającą drużynę.
And we have enough quality for that.
I mamy moim zdaniem odpowiednią jakość do tego, żeby przekuć to właśnie w tą odwagę na boisku.
Proszę.
Szymon Szadurski, Dziennik Bałtycki. Ja chciałem się zapytać o tą jakość piłkarzy. Czy Pana zdaniem ta kadra, która jest obecnie, gwarantuje podjęcie realnie walki o utrzymanie, czy widzi Pan konieczność wzmocnień zimowych?
In your opinion, this quality of the squad, there is enough for you to battle to stay in the league, or do you need improvement in the team?
Um, again, understand the, the point from this question.
Ponownie chciałem zaznaczyć, że rozumiem to e, punkt, który jest w tym pytaniu.
When the transfer market starts,
Jeżeli rynek transferowy się otworzy,
this is the question for, for that time.
to będzie pytanie na tamten czas.
Today, the only focus and only what we must to think about is Saturday, Saturday game against strong opponent like Pogoń is.
W tej chwili skupiamy się tylko i wyłącznie na najbliższej sobocie na spotkaniu z takim rywalem, jakim jest Pogoń.
Ask me the same question after Lech Poznań and I will, I will honestly open it.
Zadajcie mi takie pytanie po meczu z Lechem Poznań.
Before that we have cyclus of four games
Mamy jeszcze przed sobą cztery spotkania
and we must to trust each other.
i musimy sobie nawzajem ufać.
And we are going to compete, and we are going to fight, and we are going to try to, to collect as much, uh, points as possible.
I będziemy walczyć w tych najbliższych, zbliżających się spotkaniach do końca jesieni, żeby zgromadzić jak najwięcej punktów.
And that's only what is in my mind now.
I to jest jedyne, co jest w mojej głowie w tej chwili.
Czy ja mogę takie niedyskretne pytanie na temat relacji trenera z trenerem Runjaiciem? Jak dawno się znacie? Czy wasze spojrzenie na futbol jest identyczne? Jeśli tak, to w jakich aspektach, a gdzie się różnicie? Także takie, takie ciekawostki, jeśli by można.
The question to your commitment with the Kosta Runjaić. How long do you know Kosta? And uh, the second question is, uh, your vision of the football is the same like, like the Kosta or different maybe?
<sighs> I, I know Kosta from the moment when I worked in a national team of Serbia.
Kostę znam w, od momentu, kiedy pracowałem w narodowej reprezentacji Serbii
So from two thousand nine.
od dwa tysiące dziewiątego roku.
From that time, as colleagues and as friends, we are keeping very, very good professional and private relations.
Od tego czasu, czyli przez te dziesięć lat, utrzymujemy bardzo dobre kontakty jako koledzy, ale także profesjonaliści.
We are sharing knowledge, sharing experience,
Dzielimy się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, ideami, pomysłami.
sharing ideas. And yes, I can say the, we have the same idea about the football.
I tak mogę potwierdzić tą wizję futbolu, tą ideę futbolu mamy taką samą.
Of course, with different resources.
Oczywiście pochodzi ona z różnych źródeł.
As a coach, always you must adapt to resources what you have, because in football the result is always the most important.
I oczywiście jako trener musisz dopasowywać tę ideę do tych miejsc, w których się znalazłeś i Otrzymywać rezultaty w tym miejscu, gdzie pracujesz.
Pogoń now and Pogoń when he came in Poland is not the same team.
Pogoń teraz i Pogoń w momencie, kiedy Kosta Runjaić przychodził do Polski, to są dwie różne drużyny.
So let's say that he is for me very good example.
I to pokazuje mi, że jest Kosta dla mnie bardzo dobrym przykładem.
And uh, let's see that in him I've, I, I found uh, inspiration and motivation that I, that I make some good job here in Poland.
I jego właśnie doświadczenie pokazuje mi tą drogę, którą e, mam przed sobą, żeby zrobić dokładnie taką samą robotę, jak zrobił Kosta w Szczecinie.
Didn't have on, on his way all the time easy days.
E, to nie jest tak, że, są że Kosta miał tylko i wyłącznie łatwe dni.
But he's uh, mixed, he, he took the best from Balkan mentality and the best from German mentality. So he is very good mixed.
A Kosta jest bardzo dobrym przykładem takiego miksu mentalności bałkańskiej i mentalności niemieckiej.
E, a g- nie graliście przeciwko sobie w żadnym meczu?
Did you play against each other?
No, no.
Nie.
Nie.
O.
To w, w, w takim razie mam jeszcze pytanie e, odnośnie Pogoni i jakby co będzie pańskim zdaniem e, kluczem, aby e, Arka zdobyła przynajmniej e, jeden punkt w tym spotkaniu? Jaka jest najmocniejsza może s- e, strona Pogoni?
Uh, what was, what will be the key to achieve one or three points in the game against Pogoń, in your opinion? What is the strength side of the Pogoń?
To come in the game
Wejść odpowiednio w mecz,
with the goal to win the game.
strzelić bramkę, wygrać spotkanie. Cała recepta. Tak, proszę.
Siemowit Sportowa Gdynia. Do trenera pytanie odnośnie sytuacji kadrowej, bo tutaj rozmawiamy na temat już kadry, więc jak wygląda sytuacja kadrowa, kontuzje i tak dalej.
The question about injuries in the team. Who is injured and who will be ready to play against Pogoń?
The good thing is that uh, already two weeks with us on the training process, we have a couple of players who came back.
Dobre, dobra sytuacja jest taka, że w trakcie tej dwutygodniowej przerwy i także kilku zawodników powróciło do, trenu- do treningu.
So, Luka Maric came back.
Luka Maric wrócił i grał już.
Hellström was with us in uh, Białystok.
Był z nami w Białymstoku.
Uh, as you saw, Minsky is with us.
Młyński także oczywiście już był z nami.
Uh, before this game, of course, David cannot play, but today U S G showed that uh, everything is okay and probably will be ready for, uh, for Corona.
E, Dawid przed tym spotkaniem jeszcze nie jest gotowy do grania, ale wszystko wskazuje na to, że już przeciwko Koronie z nami będzie.
And uh, Jankowski got some kick uh, on last game and he is under question before this game.
I Jankowski jest poturbowany po ostatnim spotkaniu i tutaj mamy znak zapytania <clears throat> aż do rozpoczęcia spotkania. Nie jesteśmy pewni, czy będzie do dyspozycji w meczu.
But we have two days more, two trainings more, and we will see.
Ale mamy jeszcze dwa dni do spotkania, więc podejmiemy decyzję przed samym spotkaniem.
As you know, before this game, Nando, Nando uh, uh, has, has rights to play the game.
No i oczywiście Nando już kończy karę za kartki i także będzie do dyspozycji.
A pozostali, którzy byli kontuzjowani, te, te takie dłuższe, to
No to już nie są w treningu.
Budziński already with us, they already with us, so a little bit better situation, but always we are getting two, two, three players back and uh, one, two out.
No Budziński już do nas wrócił, tak, ale to jest taka sytuacja bardzo dynamiczna, tak, zawodnicy wracają, a wypadają nam inni i to tak cały czas, cały czas.
To be honest, that's something what I miss, that I have one game absolutely with full squad, with everyone available, and that we that, uh, uh, that our resources are bigger.
A to jest, trzeba uczciwie powiedzieć, coś, za czym bardzo tęsknię, żeby przed jakimkolwiek spotkaniem mieć wszystkich do dyspozycji zawodników, żeby móc odpowiednio z tych zawodników wy- wybrać i żeby mieć rzeczywiście do dyspozycji cały przegląd kadry. Czy...
do Adama jeszcze pytanie. <clears throat> E, proszę?
Ale już ostatnie. Już ostatnie. Bo...
No, okej. <clears throat> E,
Question to Adam.
Katem Arki jest, czy był zawsze Frączczak. Jaki macie sposób na powstrzymanie go?
The question about Adam Frączczak for, for Pogoń score a lot of the goals against Arka.
No zgadza się, Frączczak zawsze przeciwko Arce grał dobre spotkania i strzelał bramki.
Adam Frączczak.
W poprzednim spotkaniu również e, przyczynił się do zdobycia bramki przez Pogoń, bo to na nim był faul. E, ale myślę, że niezależnie od tego, czy, mm, czy na prawej stronie wyjdzie Adam Frączczak, czy, czy inny zawodnik, czy Adaś by zagrał w ataku, to my e, jakby u nas te działania defensywne się nie zmieniają. Na pewno musimy być uważni na niego, ale tak samo musimy być uważni na, na całą Pogoń i myślę, że mm, to też nie jest tak, że będziemy ustawiali całą grę pod jednego, pod jednego zawodnika. Wydaje mi się, że Pogoń ma skład wyrównany i, i, no i po prostu musimy być gotowi na, na każdy wariant. Musimy realizować te rzeczy, które y, są wpisane w naszą, to, powiedzmy, filozofię gry obronnej, niezależnie od tego, kto, kto na tym boisku się pojawi.
Dziękuję bardzo. Wydaje mi się, że wyczerpaliśmy chyba wszystkie tematy związane ze zbliżającym się spotkaniem. Zapraszamy. Sobota, godzina piętnasta. Stadion Miejski Gdynia.